Czekaj, bo ciocia dzwoni. No halo? Co? Dobra, jadę. Będziemy za 3 minuty, ja będę z Marysią.
Cześć, ciocio.
Kochanie, ciocia jest w szpitalu, musimy podjechać, dobrze? Źle się poczuła, tak? Jedziemy, chodź, kochanie. Masz tam się
Agnieszka, co się stało?
O! Nic się nie stało.
Ale jak nic się nie stało? Przecież to nie piekarnia, bez powodu tu nie przyszłaś.
Po prostu człowiek czasem wykonuje jakieś badania, co wy wszyscy panikujecie, to jest.
No dobrze, ale byłaś już u lekarza?
Zaraz powinnam wejść. Ktoś tam siedzi.
Dziękuję za wizytę, do widzenia.
Następny proszę. Dzień dobry, co panią sprowadza?
Wie pan, nic konkretnego, po prostu jakby no, kręci mi się w głowie cały czas, źle się czuję. Chciałam zrobić kilka takich najpotrzebniejszych badań.
Z tego, co widzę z pani karty, parametry są w normie. Zrobimy najważniejsze badania, bo na razie nie jestem w stanie ustalić diagnozy. Zlecam badanie krwi i USG.
Rozumiem. Mam nadzieję, że to nic poważnego. Dziękuję bardzo.
Proszę! Dziadek!
Cześć, dziewczyny. Jak szkoła, dziewczyny?
Dobrze! Dobrze. Ja dostałam szóstkę, Maksia też. No.
W dole jesteście, pewnie po mnie.
Możemy porozmawiać?
O czym?
Może zapiszemy się na poradę małżeńską?
Mikołaj, po co?
Żeby ratować nasz związek?
Dla nas nie ma już żadnego ratunku.
A skąd o tym wiesz, skoro nigdy nie spróbowaliśmy nawet?
Znam ciebie, znam siebie, tu już nie ma żadnych szans.
Bo nie spróbowaliśmy?
Chcesz tego?
Ja tak, ale czy ty chcesz?
Zrobię to tylko i wyłącznie dla dzieci.
No to dobrze.
Chociaż żaden psychiatra, psycholog, nikt nam już nie pomoże.
Skąd o tym wiesz?
Czuję.
Dzień dobry, czy dodzwonię się do poradni doktora Kryszczaka?
Tak, dzień dobry.
Ja chciałbym się umówić na wizytę na poradę małżeńską.
Oczywiście, zapraszam.
Tak. Kiedy byłaby najszybsza możliwość?
Chwileczkę. Zapraszam w środę na 15.
Dobrze, dziękuję bardzo. To do zobaczenia.